Kolejny dzień, kolejna naprawa. Dzisiaj zmieniamy dyfer i półosie. Jest to dyfer po przebiegu dziewięćdziesięciu tysięcy mil. Półosie tak samo wpadły po takim przebiegu. Te stare miały taki luz, że nawet tutaj już puka. Ech, nie muszę tego trzymać sztywno, żeby było słychać. Obydwie w takim samym stanie. Oczywiście przy wymianie dyfra wpadają też poliuretany na całości. Tutaj już zdemontowany dyfer. Trzyma się tylko na tych dwóch śrubkach. Musimy to wybić, przeciąć, usunąć to z tych gniazd, wbić tutaj poliuretan. Później połączyć to przegubami, tutaj wałem i zmontować. Prosta robota na dwie godziny. I pach! Robota wykonana. Ładne czerwone poliuretany. Z przodu dwie, jedna z tyłu. Ta podobno puka najwięcej, więc jest komplet wymieniony. Co tutaj więcej mogę powiedzieć? Czas roboty wyjmowania dyfra to jakieś dwie godzinki. Włożenie tych poliuretanów i wybicie tych starych gum jakieś półtorej godziny, myślę. Razem z tymi półośkami. Teraz jak się złapiemy, nie ma żadnego luzu. Nic a nic, więc nie ma żadnego pukania. Wszystko jest elegancko zrobione. Powiedziałbym, że profesjonalnie. Autoryzowany serwis. Zrób to sam. Także dwie godzinki na składanie. Razem sześć godzin wyszło. Jest druga w nocy, idę spać. Dzięki. Może ktoś to obejrzy kiedyś.